Ok, repliczka Prima. Gearboxie w korpusie na dwóch pinach. No, delikatny luz ma. Nie za duży problem, można to wszystko wyosiować jeszcze. Piny są bez chwytu silnikowego.
Przygotowujemy test strzelecki repliki Pro na kuleczkach G and G do tarczy umieszczonej o tam. Damy sobie zbliżenie. Zaraz podamy Wam, ile to jest mniej więcej metrów, mierząc w krokach. Wyszło nam dwadzieścia dwa kroki, co oznacza w przybliżeniu dwadzieścia metrów, załóżmy. Zmierzymy to przy jakiejś okazji, na razie tak nieprofesjonalnie. Dobrze, teraz będziemy strzelać. Zaznaczam, że kolimator ustawiony jest na większy dystans, więc jeżeli chodzi o celność, nie będzie to idealna celność. Jednakże bardziej interesuje mnie w tym momencie skupienie na kuleczkach zero trzydzieści G and G. Myślę, że tyle strzałów wystarczy. Idziemy zobaczyć skupienie. Oczywiście wiadomo, replika była na podporze, jednakże występują pewne drgania. No tak samo jak w ruchu, gdy strzelacie. Nie ma w tym nic nadzwyczajnego. Celowałem w środek czarnej tarczy. Nawet jest jedno trafienie w dziesiątkę. No, mieścimy się do piątki. No, można przyjąć, że na tym dystansie jesteśmy w stanie bez większego trudu trafić w sylwetkę człowieka. Żadne trafienia gdzieś tutaj większy bok. Tutaj mamy główne skupienie, co może oznaczać, że jednak kolimator wymaga dodatkowej regulacji. Jednak tu też troszkę strzałów było. Rozrzut nie jest satysfakcjonujący, ale nie ma też dramatu. Cóż, zostaje sprawdzić kolimator i testować dalej. Przetestowaliśmy przed chwilą replikę Prime na dystansie około dwudziestu metrów, strzelanie do tarczy. Chcielibyśmy teraz dla porównania przetestować replikę Aster dwa marki Delta Armory, która jest u nas repliką Pro na tych samych kulkach. To trzeba pamiętać, że jednak testy strzeleckie mają to do siebie, szczególnie w warunkach tutaj zewnętrznych, że zarówno pogoda, strzelec i wszystko może mieć wpływ na celność. Więc jest to bardzo amatorski test, tylko kwestia porównania. Gotowi? No to strzelamy. Tak samo replika jest na podporze. Pierwszy strzał, żeby zobaczyć mniej więcej, jak kolimator ustawiony jest.
Dobrze, troszkę w dół w stosunku do tarczy na tym dystansie i strzelamy. Idziemy zobaczyć, cośmy ustrzelili. Pamiętajmy, ten sam dystans, inna replika, te same kulki, nawet ten sam magazynek. Tutaj mamy kolimator U T G. Pierwszy strzał był ustawiony na środek tarczy, strzelił nad czarnym tłem. Kolejny celowałem troszkę poniżej, gdzieś w okolice siódemki, bo na tym dystansie jest troszkę inaczej. No mamy pewien rozrzut, jak widać. Jednak skupienie jest znacznie lepsze, bowiem mnóstwo trafień jest ósemka, dziewiątka. Na filmiku widać, że strzelałem dosyć dużo. No są też gorsze strzały oczywiście. Jednak tutaj mieliśmy większość strzałów w osi góra-dół, ewentualnie zapewne od drgań replik, troszkę w bok. Tam jednak było więcej strzałów na bok, co prawdopodobnie oznacza mimo wszystko konieczność przestawienia kolimatora, którego regulacja jest, no przyznaję szczerze, nieco gorsza niż w U T G. No ale znowu cena czyni cuda. Do zobaczenia. Kolejny dzień testów. Spec na Prime po pewnych modyfikacjach. Ofiarą dzisiaj będzie kubeczek, którego prawdopodobnie o, nie zobaczymy za bardzo. No, to jest jakieś czterdzieści, o, trzydzieści pięć metrów może. Spróbujemy w niego trafić używając kolimatora Rugged, kulek zero trzy G and G. Zobaczmy, jak to nam wyjdzie. Jest chłodno. Cel jest dosyć odległy i niewielki. W zasadzie kropka kolimatora na najmniejszym ustawieniu praktycznie go zasłania. Trafiony. No troszkę strzałów wpadło na tym dystansie, jednak kulki przelatują czasami obok. No wadą tego kolimatora ewidentnie jest dosyć duża kropka. Jak widzicie, odległość jest dosyć spora. trzydzieści pięć trzydzieści sześć kroków. No w moim przypadku to będzie trzydzieści metrów około. Kubeczek tej wielkości. Biedne McCafe, mała kawa.
Dziś ponawiamy testy Specny Prime z kolimatorkiem Rugged. Używamy kuleczek zero trzy G and G. Dzisiaj troszkę lenistwa. Będzie używany high cap. Poprzednio były mid capy. Cel to jest tarcza. To z dwadzieścia metrów będzie. I teraz co jest istotne? Dlaczego teraz high cap? Poprzednio był problem. Po prostu na high capie nie podawało kulek. Ten problem trzeba było rozwiązać. Replika trafiła na serwis. Przy okazji wymieniliśmy lufę na lambdę. Parę części wewnętrznych, o tym za chwilę. Teraz sprawdzimy, czy pomogło to w skupieniu na tym dystansie. Zaczynamy teścik. Pogoda jest ładna, bezwietrzna. Stawiamy replikę na podporze. Pierwszy strzał oddaję, aby mniej więcej ocenić, jak kolimator na tym dystansie się zachowuje. Celuję w środek tarczy. Przyznam, że nie do końca widziałem, gdzie kulka trafiła, bo za szybko leci. Celuję w takim razie w środek tarczy i na tej podstawie ocenimy skupienie. Co jest istotne, replika podaje bez problemu na high capie teraz, czyli nasz serwisant rozwiązał dosyć istotny dla nas problem. Wciąż używamy kolimatorka U T G, przepraszam, nie U T G, tylko Ruggeda. To jest kolimator Stety, standardowo używamy U T G. No o tym kolimatorze można powiedzieć kilka słów, ale to innym razem. No ogólnie rzecz biorąc, cena czyni cuda. Wolę U T G. Myślę, że wystarczająco strzałów. Idziemy zobaczyć, jaki efekt. No w replice trzeba przyznać, niewiele zostało z tego, co było oryginalnie. Lufa, komora, gumka. Wszystkie te elementy zostały usunięte. Celowałem w środek tarczy, cel jest troszkę bliżej, kolimator ustawiamy w warunkach pogodowych tak, no powiedzmy przyciemnawo troszkę dzisiaj. W końcu mamy jesień. No skupienie całkiem fajne, z dwa strzały poza czarnym polem. Wszystko idzie tej wosi. Przyjmijmy, że też delikatne drgania karabinu w trakcie strzałów, jak było widać zresztą. Jest znacząca poprawa w stosunku do tego, co było wcześniej. Filmiki będziecie mogli obejrzeć jeden obok drugiego. Tak więc, cóż mogę powiedzieć? Replika Prime. Cena dosyć wysoka, tysiąc osiemset złotych za tą replikę. Cena półkowa w Gunfire'ze.
No w cenie mamy Astera dwa, silnik bezszczotkowy. To są niezłe części. Do tego wzmocniony gearbox. I to w zasadzie zamyka jakby nam temat tego, co w tej replice jest fajne. Body standardowy Edge dwa. Wada. No największą wadą, jaką tutaj zauważyliśmy, pomijając oczywiście części wewnętrzne, no to wstydem jest zamontowanie plastikowych szyn R I S tutaj. Nie dość, że są plastikowe, to do tego są jeszcze źle zrobione. Także ta latarka tutaj, widzicie, lata, pomimo tego, że jest prawidłowo dokręcona. Lepiej, gdyby tych szyn w ogóle nie było, niż zostały zamontowane. No wstyd, po prostu wstyd. Jeżeli chodzi o części wewnętrzne, wymieniliśmy w tym karabinie praktycznie wszystko. Zostawiliśmy oryginalne zębatki, ale no, nie będę tutaj wdawał się w know-how, co nasz serwisant robi. Jednak koszt doprowadzenia repliki do takiego stanu, jak jest w tej chwili, w cenach rynkowych, to jest około tysiąc pięćset złotych. Czy to dużo, czy mało? Ok, replika strzela w tej chwili znakomicie, ale to już nie jest Specna Prime. W tej chwili to jest replika Pro Poligonu A S G Hotel Tenis. Ze Specny Prime niewiele tutaj zostało. Przede wszystkim wymieniona została lufa i komora, dlatego że niestety lufa sześć zero dwa, no wydaje się, że bardzo dobra. Miała pewne wady. Zobaczycie zresztą na zdjęciach, jak szybko zostawał osad z kulek w tym karabinku w lufie. I to kuleczek zero trzy G and G, czyli coś, co w zasadzie nie powinno mieć miejsca przy pięciuset kulkach, żeby lufa miała już wyraźne ślady użytkowania. Nasze karabinki po przebiegu stu tysięcy tak nie wyglądają. Czy można polecić ten karabin? No ciężko powiedzieć. Jeżeli ktoś chce wydać tysiąc osiemset złotych za replikę i wsadzić w nie kolejne tysiąc pięćset, ok. Jeżeli ktoś myśli, że wyjmie ją z pudełka i będzie zadowolony, no przykro mi, przynajmniej egzemplarz, który my otrzymaliśmy, nie spełnił naszych oczekiwań w tych kategoriach. Oczywiście po doinwestowaniu jak najbardziej. Może być z tego świetny karabinek, naprawdę fajna zabawka. No, ale pieniążki niestety trzeba wydać. Do zobaczenia.